No, brak słów nawet po takim meczu, bo poza grą w niedowadze, czyli przewadze Piasta pięć na cztery, zagraliśmy fantastyczny mecz. No ale przewaga Piasta po raz kolejny obnaża nas i po raz kolejny tracimy, tak jak straciliśmy w meczu o trzecie miejsce, wygrany mecz. Tak, tak samo teraz, pięć bramek w przewadze dostajemy. No, niby wiedzieliśmy, jak się zachować, niby, e, niby byliśmy dobrze ustawieni, ale zawsze czegoś zabrakło. No, spowodowane to jest nie tylko naszymi błędami, ale także tym, że Piast gra bardzo szybko i bardzo dokładnie, mają bardzo dużą jakość w tym ostatnim podaniu i wiedzą, gdzie tą piłkę dograć, dlatego ciężko jest zdążyć. To nawet nie wiem, czy możemy mieć do siebie pretensje za w obronę przewadze, bo mieliśmy też piłki, w której wychodziliśmy na pustą bramkę przeciwnika i mogliśmy yy, nawet w, w ostatniej minucie ten mecz zamknąć na, na, na naszą korzyść. No niestety, no ciężko się podnieść na pewno będzie po takim meczu. Przegrywamy drugi mecz z rzędu pięć do czterech w dramatycznych okolicznościach. Zespół mimo wszystko po tej porażce z A Z S-em stanął na wysokości zadania, no ale niestety, no niestety przegrywamy. Za wrażenia się punktów nie daje, tylko za to, jak wygrywasz mecz. Nie zasłużyliśmy na pewno dzisiaj na porażkę. Pierwsza połowa na pewno pod nasze dyktando. Prowadzenie dwa zero. Przypominam sobie tylko jedną sytuację Piasta. Nie wiem, nie wiem. Chwalę zespół na pewno za, za ten mecz, ale musimy się podnieść, jakiś mecz wygrać kolejny, bo, bo, bo punkty nam uciekają, ucieka nam czwarte miejsce, ucieka nam piąte miejsce i szybko musimy wrócić na ścieżkę zwycięstw.
Chciałbym dzisiaj podziękować chłopakom, bo, bo na pewno dali z siebie maksa i, i, i nie zawiodła nas, nam, nas gra w ataku, yy, czy gra w obronie stricte cztery na cztery, tylko ta przewaga i, i wiemy, nad czym musimy pracować i wiemy, że Piast to do, bardzo dobrze robi i to na pewno jest do an- głębokiej analizy. No i tyle. No. Tak naprawdę Piast zagroził nam tylko przewadze pięć na cztery, a, a tak z gry to, to nie czułem się, nie czuliśmy się jakoś zagrożeni.
We start very well the, the, the match, but uh, we suffer one stupid goal, and then the, I think that the mood of our players were different, behavior of our players were different after the, the one zero for, for Leszno.
Zaczęliśmy bardzo dobrze, ale szybko straciliśmy głupią bramkę, co wpłynęło negatywnie na morale zespołu. Leszno przez większy czas spotkania było trochę lepsze od nas do momentu, gdy zaczęliśmy grać pięciu na czterech.
But on the match, Leszno maybe was a little better than us until we make five against four.
To nie był nasz dzień, ale staraliśmy się osiągnąć dobry rezultat i finalnie nam się udało wygrać spotkanie.
And uh, it was not our day, but we try, we have another, another things to do, and we try to do, and to did, and we did it, and Uh, it results.
Bardzo ciężko ocenić logicznie ten mecz, jakoś pod, pod, podeprzeć go argumentami bez zobaczenia go drugi, trzeci raz, bez zrobienia analizy, bo, bo myślę, że tak gorące głowy są jeszcze po meczu, że, że ciężko coś, coś, coś konkretnego powiedzieć. No na pewno e, szacunek dla, dla całej naszej drużyny za, za to, jak wytrzymaliśmy końcówkę, bo, bo to, co zrobiliśmy w końcówce, było niesamowite. E, myślę, że pokonaliśmy dzisiaj w tym meczu wiele, wiele przeciwności, bo no, są drużyny, które mają mnóstwo e, przedłużonych rzutów karnych, mnóstwo fauli łapią. Czasami jest to dziwne. Uważam, że dzisiaj e, było to trochę dziwne w paru momentach, bo takie są zawodnicy, którzy, którzy są bardzo często faulowani. Nie, niekoniecznie e, są te faule. No, oczywiście ja tutaj nie, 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 wypowiadam, nie mówię nic o sędziach, bo, bo akurat dzisiaj utrzymali mecz bardzo dobrze, tylko są typy zawodników, którzy, którzy te faule łapią i, i myślę, że musimy się na tym skupić, że, żeby nie dawać e, takich łatwych e, fauli. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, bo, bo troszkę dziwnie to w paru momentach wyglądało, ale cieszy, że, że wytrzymaliśmy ten mecz do końca i, i go wygraliśmy. Myślę, że e, bardzo smutno się zakończył mecz, bo, bo takiej e, sytuacji, jaka miała miejsce, nie chcemy. Ja wiem, że to na pewno nie jest wina tutaj e, organizatora czy, czy kogoś, e, ale, ale takie rzeczy nie mogą się zdarzać i, i myślę, że, że parę osób musiałoby przeanalizować sobie tą sytuację i, i mam nadzieję, że to zrobi.